Dzień dobry, witam Was serdecznie, moi drodzy. Przychodzę do Was dzisiaj z kolejnym filmikiem. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat suplementów diety kolagenowych. O nich jest bardzo głośno, bardzo często porusza się ten temat w moim gabinecie kosmetologicznym. Bardzo często się mnie pytacie, czy warto łykać produkty z kolagenem? Czy warto wydawać tak duże pieniądze na kolagen, na jego suplementy? Jeżeli jesteście ciekawi, serdecznie zapraszam Was do oglądania tego filmiku i zaraz się dowiecie, co dla Was przygotowałam. Kolagen to jest białko, które stanowi około 25% białek, które znajdują się w naszym organizmie. Go głównie w skórze, ale także znajduje się on w ścięgnach, kościach, zębach. Proces powstawania kolagenu można podzielić na dwie takie części. Mamy proces, który odbywa się w fibroblastach i jak tutaj wytworzenie białka oraz innych struktur odbywa się poprzez transkrypcję, translację i obróbkę potranslacyjną, tak samo tutaj z naszym kolagenem dzieje się dokładnie to samo. Podczas ostatniej obróbki potranslacyjnej lizyna oraz prolina dostają dodatkową grupę hydroksylową. Odbywa się to przy udziale kofaktorów, oczywiście odpowiednich enzymów, ale także tutaj jest niezbędna witamina C oraz odpowiedni poziom żelaza. Drugi etap powstawania kolagenu w naszej skórze i w naszym organizmie to jest etap, który jest związany już poza fibroblastami. Kolagenu do tworzenia się włókien kolagenowych odbywa się już poza fibroblastami w przestrzeni międzykomórkowej. I tutaj proces ten obejmuje rozszczepienie protokolagenu i tworzenie się tropokolagenu, a następnie połączenie tych tropokolagenów do tworzenia się włókien kolagenowych, dzięki czemu mamy kolagen. I według danych, które przeszukiwałam, aby tutaj odpowiedzieć i stworzyć ten filmik, kierowałam się publikacjami naukowymi oraz książkami PZWL. Uzyskałam takie informacje, że nie ma innej możliwości, aby wytworzyć kolagen. Jedynie poprzez stymulowanie tych fibroblastów i cały proces powstawania kolagenu musi się tak odbywać, jak przed chwilką opisałam. Co ciekawe, także zniszczony kolagen nie ma możliwości samej się naprawy. Musi dalej wytworzyć się poprzez stymulowanie tych fibroblastów. A następnie przedostaje się, jak tutaj zostaje już w naszym żołądku przy udziale pepsyny strawiony, dochodzi do trawienia naszego pokarmu i naszego białka, gdzie? W jelicie cienkim i tam następuje wchłanianie substancji odżywczych. I tutaj przy udziale takich enzymów jak proteaz trzustkowych, trypsyny, chymotrypsyny czy elastazy, dochodzi do dalszego trawienia i wyciągania substancji aktywnych, które później krążą w krwiobiegu i do wchłaniania tych substancji aktywnych. No i wracając teraz do początku, jak już znamy cały schemat, jak kolagen powstaje i że nie ma innej możliwości powstawania kolagenu, to jeżeli my przyjmujemy taki kolagen i on zostanie strawiony, no to jeżeli my go pofragmentujemy na mniejsze części, to czy w ogóle jest możliwość odtworzenia go w naszym organizmie? No nie, odpowiedź nasuwa się sama.
Co tutaj jeszcze chciałabym Wam dodać? Bardzo zauważcie, że bardzo często obok kolagenów wraz z tymi suplementami kolagenowymi znajdują się inne dodatki typu witamina C, mikro, makroelementy lub flawonoidy. Dlaczego? Dlatego, że producenci są bardzo mądrzy i wiedzą, że sam kolagen nie jest w takiej formie możliwy do wytworzenia się w naszym organizmie. I tutaj te substancje dodatkowe, jak witamina C, flawonoidy, mikro, makroelementy, to one będą wpływać na działanie. I tutaj trzeba sobie zadać pytanie, czy warto przepłacać za te substancje takie duże pieniądze? Na to odpowiedzcie sobie już sami. Witamina C, flawonoidy i mikro, makroelementy to one kierują bardzo dużą ilością przemian metabolicznych, które zachodzą w naszym organizmie. Jeżeli mamy ich niedobory, mikro czy makroelementów, czy w ogóle witaminy C, czy innych związków w naszym organizmie, to nasz organizm nie jest w stanie pracować prawidłowo. Bardzo często sięgamy po suplementy wtedy, kiedy mamy różnego rodzaju niedobory, źle się czujemy, jesteśmy osłabieni. Czego bardzo często efektami są jakieś niedobory w naszym organizmie. Więc przyjmowanie tutaj tego typu suplementów może wykazać nam pozytywne działanie i będziemy widziały efekty, ponieważ zadziałają te dodatki, a nie sam kolagen, który się tutaj znajduje. Słyszę często wśród moich klientów, jak opowiadam im ten schemat, ale ja widziałem efekt po kolagenie. No tak, efekt mógłby być widoczny, dlatego że często mamy te niedobory w naszym organizmie i to, co wzbogaca tutaj te wzbogacone związki w kolagenie, to one tutaj będą wykazywały działanie, a jak już wiemy, witamina C, flawonoidy działają też bardzo mocno odmładzająco, niwelują wolne rodniki, które są w nadmiarze i dzięki czemu one nie uszkadzają dalszych części naszych komórek, dzięki czemu nasze organy i nasz organizm jest chroniony.
No tak, efekt.
Oprócz tego musimy też wziąć uwagę, że bardzo silna w naszym organizmie jest podświadomość i psychika. Jeżeli sobie coś mówimy, to nie ma mocnych czasami, aby było inaczej. Dlatego też niektóre suplementy kolagenowe mogą działać, bo to będzie po prostu efekt placebo. Według mojej opinii przyjmowanie suplementów kolagenowych to jest wydawanie pieniędzy w błoto. Lepiej zainwestować w te pieniądze w zrobienie badań, które pokażą nam, czego faktycznie brakuje w naszym organizmie. Uważam, że zdecydowanie lepszą formą będzie sprawdzenie, czy mamy niedobory żelaza, czy mamy go w nadmiarze. Pamiętajmy, że nadmiar żelaza w naszym organizmie także jest bardzo toksyczny i powoduje niszczenie naszego organizmu. Tak samo bardzo ważne jest sprawdzenie, czy poziom witamin z grupy B, czy C, czy witamina D3, o której też już bardzo dużo się mówi, o których też już kilka słów powiedziałam w różnego rodzaju filmikach. Warto sprawdzić, czy tutaj mamy odpowiednie poziomy. Bo nasz organizm dąży do homeostazy, dąży do tego, aby wszystko było w równowadze. Więc jeżeli będziemy tutaj w naszym organizmie mieć odpowiednią ilość tych wszystkich substancji, które nam są niezbędne do prawidłowego funkcjonowania, to będziemy wydłużać utrzymywanie tego naszego kolagenu. Jeżeli do tego dorzucimy jeszcze odpowiednią higienę naszego życia, odpowiednią ilość snu, odpowiednie zabiegi kosmetologiczne, zaraz do nich dojdę, odpowiednią ilość wody, odpowiednią dietę, zminimalizowanie używek, to naprawdę bardzo długo można pięknie i młodo wyglądać. Pamiętajmy też, że takie mocne skaki wagi, chudnięcie, tycie, chudnięcie, tycie, także będą wpływały dość, że wytwarzamy, dość, że serwujemy naszemu organizmowi bardzo duży stres, to to też będzie wpływało na szybszą degradację tego naszego kolagenu. No to dobrze, to możecie mi zapytać się teraz, ok, a co z zabiegami kosmetologicznymi? Jak w ogóle wytworzyć ten kolagen, żeby on faktycznie działał? No więc wytworzenie naszego kolagenu w naszym organizmie może odbywać się poprzez stymulowanie tutaj fibroblastów. To fibroblasty muszą podjąć działanie, aby doszło do translacji, transkrypcji i wytworzenia dalszej części naszego kolagenu. I tak się dzieje też z większością innych białek czy struktur w naszym organizmie, aby doszło do ich wytworzenia. Na pewno wszystkie zabiegi, które będą stymulowały fibroblasty, czyli różnego rodzaju mezoterapię igłowe, mezoterapię, zabiegi przy udziale fototerapii nawet, odpowiednie kosmetyki, nawet niektóre kwasy, enzymy czy zabiegi aparaturowe, to one wszystkie będą wpływały tutaj na syntezę kolagenu. Nie wiem do końca, jak to jest ze suplementami, które zawierają odpowiednie czynniki wzrostu, peptydy, które mają stymulować te fibroblasty do wytworzenia kolagenu. No, takich badań naukowych bardzo mało znalazłam. Wiem, że coś takiego już jest, ale nie mam w tym temacie wiedzy, więc jeżeli ktoś z Was coś na ten temat wie, chętnie dajcie mi znać i napiszcie. Bardzo chętnie w tym temacie zdobędę większą wiedzę i dowiem się więcej. Pamiętajmy także, wraz z wiekiem, po 30 roku życia zmniejsza się ilość kolagenu, nasz organizm go nie produkuje, dlatego bardzo ważna jest odpowiednia pielęgnacja, odpowiednia higiena życia i odpowiednio dobrane zabiegi kosmetologiczne, aby jak najdłużej wydłużyć sobie naszą młodość. Także, moi drodzy, mam nadzieję, że tutaj odpowiedziałam dokładnie, dlaczego uważam tak, a nie inaczej, że przyjmowanie suplementów kolagenowych to jest strata pieniędzy. To jest moja opinia, która na podstawie książek medycznych wywnioskowałam. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli nie interesują Was tego typu tematy, to nie lajkujcie i nie subskrybujcie tego kanału, ale jeżeli natomiast podobają Wam się i nie chcielibyście przegapić żadnego mojego filmiku, no to zapraszam Was do subskrypcji. Dzięki za dziś i do zobaczenia. Cześć, pa!